Kosmetyki, które uwielbiam, ale nie cierpię ich opakowań. Słynna paletka od dr Ireny Eris jest świetna. Jeden minus. Ta paleta wygląda tak po jakimś czasie użytkowania. Palcuje się absolutnie dramatycznie, przez to po jakimś czasie nie wygląda już tak ładnie. Oczywiście, że to można wyczyścić. Uwielbiam, ale to jest do poprawki. Serum od Bielendy z ceramidami, ja już je praktycznie skończyłam, a jak ja praktycznie już kończę jakiś kosmetyk w pielęgnacji, to znaczy, że naprawdę jest super. Tylko czemu to się <laughs> musi tutaj tak wszystko paprać? Serum jest bardzo gęste, więc oblepia całą tą pipetkę i jak ją chcemy włożyć z powrotem, to się rozlewa tutaj po tym całym dzióbku. Wcierka z Banfi. Oczywiście, że jest super, ale kto do jasnej ciasnej wymyślił takie opakowanie na wcierkę? Czemu tu nie ma aplikatora, nie wiem, sprayu, czegokolwiek, jakby jak mam to nałożyć na skórę głowy, nie marnując produktu? Jak to nałożę bezpośrednio na dłonie, to będzie mi to wszystko tutaj ściekać.